Szanowni Państwo, jeszcze jeden dzisiaj bardzo gorący odcinek programu Polskość to normalność, ponieważ wydarzyły się rzeczy, których chyba nie spodziewał się przede wszystkim w najczarniejszych snach minister sprawiedliwości Adam Bodnar. Sądy dzisiaj potwierdziły, że jego decyzje są bezprawne i demolują polski wymiar sprawiedliwości, zarówno w odniesieniu do sprawy Marcina Romanowskiego, byłego wiceministra sprawiedliwości, jak i, co najważniejsze dla całego wymiaru sprawiedliwości, wobec odwołania prokuratora krajowego Dariusza Barskiego, które nie miało podstaw prawnych. Jedną decyzję w sprawie Marcina Romanowskiego wydał Sąd Okręgowy w Warszawie, drugą natomiast Sąd Najwyższy. I to nie żadni neosędziowie, tylko po prostu zwykli, normalni, uczciwi sędziowie, którzy, jak się okazuje, ku pewnie wielkiemu niezadowoleniu ministra Bodnara są jeszcze w Sądzie Najwyższym. O szczegółach już teraz Tomasz Gdula. Zapraszam na program Polskość to normalność. Zacznijmy od sprawy Marcina Romanowskiego. W lipcu prokuratura wystąpiła z wnioskiem o areszt dla byłego wiceministra sprawiedliwości, który nadzorował między innymi Fundusz Sprawiedliwości w czasach, kiedy resortem kierował Zbigniew Ziobro. Wtedy okazało się, że aresztowanie jest bezprawne, ponieważ polityka chroni, jak wykazali jego prawnicy, immunitet Rady Europy. Natomiast prokuratura krajowa złożyła na to postanowienie sądu zażalenie. I dzisiaj to zażalenie zostało rozpatrzone w składzie dwóch sędziów Sądu Okręgowego w Warszawie, którzy potwierdzili jednoznacznie, że Marcina Romanowskiego chroni immunitet Rady Europy. A co za tym idzie? Należy całe postępowanie przeciwko niemu, opiewające na łącznie 11 zarzutów, umorzyć. Nie ma możliwości dalszego prowadzenia postępowania przeciwko Marcinowi Romanowskiemu. Prokuratura oczywiście zapewne nie zejdzie z obranej drogi i będzie chciała, żeby Marcin Romanowski jednak utracił immunitet, o co zawnioskuje do Rady Europy właśnie. Ale co najważniejsze w tej sytuacji, jego prawnicy będą mieli w ręku potężny oręż. Po pierwsze, właśnie dzisiejsze orzeczenie Sądu Okręgowego, a po drugie, orzeczenie, które jest piorunujące dla całego, jak powiedziałem na wstępie, wymiaru sprawiedliwości, orzeczenie Izby Karnej Sądu Najwyższego. Izby, która nie została powołana w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości, chociaż to tylko w oczach silnych razem, ośmiogwiazdkowców i tuskowców, bodnarowców byłaby przesłanka jakoś negatywnie świadcząca o tej izbie. Izba Karna Sądu Najwyższego funkcjonuje, odkąd mamy Sąd Najwyższy, tam nie zaszły żadne głębsze zmiany i tenże Sąd Najwyższy dzisiaj w składzie złożonym między innymi z sędziów niepowołanych po 2018 roku, tylko zdecydowanie wcześniej, a więc nawet wedle tej narracji rządu aktualnego nie można by tym sędziom odmówić prawa orzekania. Oni stwierdzili, że powołanie na stanowisko prokuratora krajowego Dariusza Barskiego, co miało miejsce w 2022 roku, było prawnie skuteczne i zgodne z przepisami ustrojowymi Rzeczypospolitej. To oznacza, że minister Adam Bodnar, stwierdzając jednoosobowo, że Dariusz Barski został odwieszony, przywrócony do stanu prokuratorskiego w sposób niezgodny z prawem, nie miał racji i że w związku z tym nie mógł na tej podstawie Adam Bodnar odwołać prokuratora krajowego. Ja pomijam tutaj jeszcze jedną kluczową kwestię, o której już wielokrotnie mówiłem na kanale Polskość to Normalność. Do odwołania prokuratora krajowego potrzebna jest pisemna zgoda prezydenta Rzeczypospolitej, a takiej zgody nie tylko prezydent nie wydał, ale Adam Bodnar nawet nie wystąpił z takim wnioskiem do głowy państwa. W związku z tym podjął decyzję jednoosobowo i całkowicie bezprawnie. A to oznacza, że wracając do sprawy Marcina Romanowskiego, nawet jeżeli prokuratura wystąpi do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy o uchylenie mu immunitetu, to obrońcy polityka suwerennej Polski będą mogli pokazać politykom w całej Europie, że o uchylenie immunitetu wnioskuje prokuratura, która działa w sposób nielegalny, bo jej zwierzchnik, prokurator krajowy, został powołany niezgodnie z prawem. To będzie już skandal międzynarodowy i to będzie kompromitowanie Polski w oczach całej Europy. Natomiast kolejne skutki, jakie rodzi dzisiejsze postanowienie Sądu Najwyższego odnośnie prokuratora krajowego Dariusza Barskiego, jest takie, że w tej chwili adwokaci wszystkich pospolitych rzezimieszków, przestępców, różnego rodzaju czarnych charakterów, przeciwko którym toczone są najnormalniejsze w świecie postępowania karne, będą mogli podważać prawo prokuratury do oskarżania swoich klientów. A więc już nie tylko kwestie polityczne będą tutaj brane pod uwagę, nie tylko politycy Prawa i Sprawiedliwości, suwerennej Polski, na których Adam Bodnar i rząd Donalda Tuska prowadzi nagonkę, będą mogli podważać prawo prokuratury do podejmowania czynności, ale również adwokaci zwykłych przestępców także będą mogli się na tę przesłankę powoływać. To grozi paraliżem państwa, To grozi niestety tym, że przestępcy pozostaną bezkarni i będą mieli świadomość, być może dotrze do nich, bo to przecież często nie są całkiem w ciemię bici ludzie, że mogą sobie w tej chwili bezkarnie łamać prawo, krzywdzić zwykłych, uczciwych obywateli, ponieważ prokuratura nie jest w stanie im nic zrobić, bo prokuratura jako taka w Polsce nie funkcjonuje, nie istnieje i w związku z tym oni są bezkarni. Takie skutki rodzi postępowanie ministra sprawiedliwości Adama Bodnara, który jako rzecznik praw obywatelskich potrafił walczyć o prawa najgroźniejszych przestępców, mówić, że oni mają za mało miejsca w celi, że trzeba ich traktować lepiej, że niemalże sanatorium trzeba im urządzić w więzieniu, a kiedy z rzecznika praw obywatelskich przeszedł do Ministerstwa Sprawiedliwości, to okazuje się być rzeźnikiem tychże praw obywatelskich i robi to nie tylko wobec polityków, ale również wobec nas wszystkich, ponieważ skazuje społeczeństwo na bezkarność pospolitych przestępców. To są dzisiaj, proszę Państwa, skutki dwóch bardzo ważnych decyzji sądu, ale decyzji opartych o przepisy, podjętych w sposób niewątpliwie właściwy i przede wszystkim druzgocących dotychczasową politykę Adama Bodnara. Adama Bodnara, który już oczywiście idzie w zaparte i zapowiada, że on z obranej drogi nie zejdzie. Zatem będziemy mieli cały czas brnięcie Ministerstwa Sprawiedliwości i podległych mu organów, przede wszystkim nielegalnej, od dzisiaj już niewątpliwie możemy to na podstawie decyzji Sądu Najwyższego stwierdzać, Prokuratury Krajowej, będzie demolował polski wymiar sprawiedliwości. Grozi nam anarchia, grożą Polsce bardzo poważne konsekwencje i to wszystko odbije się również na zwykłych obywatelach, mimo że oczywiście celem jest niszczenie ludzi, którzy byli związani z poprzednim obozem rządowym. Dzisiaj właśnie mija dokładnie pół roku, odkąd do aresztu trafił ksiądz Michał Olszewski i dwie urzędniczki Ministerstwa Sprawiedliwości. Oni też są podejrzewani, czy też już podejrzani, procesowo rzecz ujmując, w sprawie tak zwanej afery Funduszu Sprawiedliwości. Ale nie ma żadnej afery, nie ma żadnego postępowania, od dzisiaj nie ma żadnego postępowania przeciw Marcinowi Romanowskiemu, wiceministrowi, który nadzorował Fundusz Sprawiedliwości, a więc również inne osoby objęte tym postępowaniem nie powinny być poddawane żadnym sankcjom prawnokarnym. Zarówno ksiądz Michał Olszewski, jak i dwie urzędniczki Ministerstwa Sprawiedliwości, wobec których dopuszczono się, co już wykazali prawnicy, naruszenia Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, co w Polsce nie miało miejsca wobec nikogo od 1989 roku, te osoby powinny opuścić areszt i wyjść na wolność. Ciekaw jestem, co Państwo sądzą o tej sprawie i bardzo przepraszam za taką surową, bez montażu formę Tego odcinka programu Polskość to normalność, ale sprawy domagają się gorącego komentarza. Taki właśnie Państwu przedstawiam, ponieważ rzecz dotyczy naprawdę kluczowych, fundamentalnych spraw dla poczucia również bezpieczeństwa, naszego zwykłego obywatelskiego poczucia bezpieczeństwa przed pospolitymi przestępcami, których decyzja Adama Bodnara może uczynić zupełnie bezkarnymi i ośmielić do jeszcze bardziej zuchwałych czynów przeciwko naszemu bezpieczeństwu, naszemu mieniu, przeciwko polskiemu prawu. Jestem ciekaw, co Państwo o tym sądzą. Proszę o komentarze i bardzo dziękuję za uwagę. Raz jeszcze przepraszając za tę bez montażu całkiem surową formę dzisiejszego odcinka. Tomasz Gdula, kłaniam się i pozdrawiam.